Kłamstwa w czwartym odcinku przygody Roberta Roblox.
No i co teraz, hejterze, teraz to ja zamykam cię w mojej piwnicy.
Jeszcze ucieknę i cię zniszczę, Robert.
Nie uciekniesz, bo jesteś głupi tak jak wszyscy moi hejterzy.
No nie, ten najgorszy youtuber Robert Roblox zamknął mnie w swojej piwnicy, ale wiem, co już zrobić, by uciec. Zadzwonię do Skibidi Toilet. Haha, dobrze, że przyszedłeś, a teraz uciekamy i zniszczymy Roberta.
B R R Skibidi dom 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 jest jest chodźmy zabić Roberta i jego fana hejterze.
Teraz to twój koniec, Robercie Roblox.
O nie, on tu przyprowadził Skibidi Toilet, zawsze lubiłem to oglądać, ale wiem, że ono jest złe i nie wiedziałem, że istnieje naprawdę. Boję się.
Teraz cię zniszczę.
Robert Boski Skibidi Toilet nas pokonało i twój dziesięcioletni hejter zamknął nas w twojej piwnicy.
O nie, on teraz wygrywa, bo po jego stronie jest Skibidi Toilet, ale za niedługo go pokonamy, bo jestem dobrym youtuberem, który bardzo stara się nad filmami.
Ja wiem, że ty masz filmy z Skibidi Toilet, więc ty nie pieprz teraz bzdury, bo niedawno byłeś fanem Skibidi Toilet. Twoi rodzice tak samo pewnie widzą twoje filmy z tego Skibidi Toileta, czyli człowieka z kibla, i wiesz, że będziesz za karę słuchać piosenkę Robert Roblox to nie fajny youtuber. A i jeszcze jedno, Skibidi Toilet to najgorszy mem na świecie.